Piotr Dembiński, Dor-Mar N P S. Piotrek, macie remis po tym dzisiejszym niełatwym meczu, ale troszkę musiałeś się nałapać, żeby, żeby ten punkt zdobyć.
No powiem, z Jakubskim to zawsze ciężkie mecze są. Przedtem jeszcze powiem tak, że pierwszy raz zdarzyło mi się grać przeciwko Jakubskiemu. Od początku gry na Orlikach jestem w sumie związany z Jakubskim. E, więc wiem, że wszyscy, co z nami grali, na pewno się troszeczkę bali, obawiali takich meczy z nami. Ja sobie przed tym meczem zdawałem sprawę, że skład Jakubskiego na Futbol Arena jest no, dużo indywidualności. No, zawodnicy, którzy potrafią sami wygrać spotkanie. No i no było trochę do obronienia dzisiaj, no było troszeczkę nerwowo. No ale wydaje mi się, że ten sezon wszedłem w niego bardzo dobrze i póki co mogę powiedzieć, że chyba jestem póki co w szczytowej formie.
Mhm. Widać to było też po, po tych twoich dzisiejszych podpowiedziach, że, że bardzo dobrze znasz chłopaków z Jakubskiego, bo, bo chyba właśnie starałeś się w ten sposób pomóc. Właśnie, tak jakby, jakby, jakby podpowiadając już, już, już w trakcie samej, samej gry.
No,
Jak, jak w ogóle ci się grał przeciwko byłym kolegom, byłym tak z jego zespołu?
no właśnie tak jak mówię, no od początku mojej kariery na Orlikach jestem, grałem w Jakubskim. No i już wiem, jak chłopacy, kiedy oni schodzą na lewą nogę, na prawą, gdzie jest, kto ma tą lewą nogę, kto schodzi cały czas na prawą. Wiem, że chłopacy grają dużo na ściankę, więc grają w sumie na taki ścianka, podanie, strzał i tak się często kończy. Grało się na pewno trudno, bo wiem, że chłopacy są naprawdę szybcy, mają strzał, tak jak Karol, Karol w pierwszej połowie pokazał, co on strzeli, to po prostu stadiony świata, nie ma, nie ma się czego wstydzić, że się wpuściła taką bramkę, więc na pewno było ciężko e, grać przeciwko byłym kolegom, no ale myślę, że remisowy wynik dzisiaj to taki wynik sprawiedliwy, bo myślę, że nie było jakiejś takiej super przewagi e, po stronie naszej, po stronie Jakubskiego, więc myślę, że wynik sprawiedliwy.
Mhm. Teraz nie grasz już w Jakubskim, jak się w ogóle stało, że, że trafiłeś do Dormaru w takim razie?
Stało się tak, że powiedzmy sezon przed nie byłem w jakiejś takiej optymalnej formie, przez co nie pojechałem na Mistrzostwo Polski do Włocławka. No i po tym usiadłem, pomyślałem, że może czas, żeby zmienić drużynę, tylko na drużynę, która aplikuje na też na mistrza, która ma szansę na mistrza. Stwierdziłem, że jak nie będzie takich ofert, to zakończę granie, jeżeli, jeżeli się pojawi, no to na pewno skorzystam, będę grał dalej w Futbol Arenie. No i napisał do mnie właśnie Patryk Skonecki, który mi zaproponował takie warunki tutaj. Z Cinkiem się bardzo dobrze znamy, z Krzysiem Grynenbergiem, więc myślę, że zmiana tylko na plus.
Mhm. No właśnie, dla ciebie to jest, to jest fajne, bo widać, że ta forma na, na początku sezonu twoja indywidualna jest naprawdę bardzo dobra, a po drugie, że, że też Dor-Mar bardzo do, fajnie wszedł w ten sezon, no i wygląda na to, że, że tutaj będziecie jednak walczyli już, tak, ten początek jest dobry zrobiony, żeby, żeby gdzieś w tej nawet tabeli z przepustkami chyba być wysoko i walczyć o to, żeby, no właśnie, jeśli już nie w Jakubskim, ale, ale teraz w Dormarze pojechać na mistrzostwo.
Tak, no plan jaki był na początku sezonu to tylko, żeby zdobyć mistrza. My nie zakładamy, że, że zdobędziemy drugie miejsce, czy trzecie, albo dostaniemy przepustkę, bo Jakubskie czy Dynamik zajmą pierwsze, drugie miejsce i w Play Arenie też zajmą tak samo i pojadą na te mistrzostwa. Nie liczymy tego, liczymy tylko, że awansujemy z pierwszego miejsca. Przed nami jeszcze mecz z Dynamikiem, który Chcemy też się pokazać z dobrej strony i wywalczyć ten awans z pierwszego miejsca, nie, nic nie kalkulować, tylko po prostu te mistrzostwo tutaj zdobyć i legalnie pojechać na turniej do Włocławka prawdopodobnie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.